Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
24 sierpnia 2021, 19:59. Chłodnica pojazdu odgrywa kluczową rolę w jego działaniu i ma ogromne znaczenie dla prawidłowego działania każdego samochodu. Element ten umożliwia wymianę ciepła między dwoma mediami, z których jednym jest powietrze otoczenia. Służy do odprowadzania ciepła z obiektu lub urządzenia, aby zapobiec jego przegrzaniu lub wykorzystać je poprzez ogrzewanie przestrzeni lub obiektu. Działa poprzez powiększenie powierzchni wymiany ciepła za pomocą żeber, zwykle tak, aby ciepło znalazło wystarczającą powierzchnię wymiany ciepła. Wymiana ciepła zależy od różnicy temperatur między mediami wymieniającymi ciepło, w tym przypadku grzejnikiem i otaczającym powietrzem. Ponadto powietrze, które zostało ogrzane na powierzchni, ma tendencję do pozostawania w pobliżu, zmniejszając różnicę temperatur. Dlatego często jest wymieniane na świeże powietrze za pomocą wentylatora. Tak więc chłodnica w układzie chłodzenia samochodu z silnikiem spalinowym jest niezwykle ważna dla utrzymania właściwej temperatury pojazdu. Podobnie jak większość innych części pojazdu, chłodnica ma tendencję do zużywania się, a nawet staje się bezużyteczna. Należy zachować czujność i wymienić ją przy pierwszych oznakach, jeśli zajdzie taka potrzeba. Poniżej przedstawiamy, kiedy konieczna jest wymiana chłodnicy w samochodzie. 1. Przegrzanie silnika. Głównym objawem wadliwej chłodnicy jest przegrzewanie się silnika. Gdy chłodnica przestaje działać, nie spełnia już swojej funkcji, którą jest utrzymywanie niskiej temperatury silnika poprzez cyrkulację płynu chłodzącego. Temperatura silnika stanie się bardzo wysoka, a jeśli problem nie zostanie natychmiast rozwiązany, silnik ostatecznie ulegnie awarii, co oznacza, że pojazd nie będzie w stanie się poruszać. 2. Wyciek płynu chłodzącego. Może dojść do nieszczelności chłodnicy, co oznacza, że płyn chłodzący przepływający przez chłodnicę wycieknie pod nią i na podłogę pojazdu. Niektóre chłodnice można naprawić, jednak nie wszystkie. 3. Gromadzenie się szlamu. Normalny kolor płynu chłodzącego to zielony lub żółty. Jeśli jednak chłodnica jest uszkodzona, kolor płynu chłodzącego zmieni się, ponieważ zostanie on zanieczyszczony. Gdy kolor zmienia się z powodu zanieczyszczenia, w chłodnicy gromadzi się osad.